The most dangerous man you will ever meet is the one who healed alone.
Najgroźniejszy mężczyzna, jakiego spotkasz, to ten, który sam się uleczył. Nie mówię o przemocy, gniewie czy chaosie.
I'm not talking about violence, rage, or chaos.
Mówię o człowieku, który został rozbity przez życie, a potem postanowił odbudować się kawałek po kawałku własnymi rękami.
I'm talking about a man who has been shattered by life and then chose to rebuild himself piece by piece with his own hands.
To mężczyzna, który przeszedł przez doświadczenia odbierające wszystko i zmierzył się z prawdami, których większość ludzi unika przez całe życie.
This is a man who walked through experiences that stripped him down to nothing. He faced truths that most people spend their whole life avoiding. He saw the world without the fillers, without the illusion, without the comforting lies that protect the weak from reality.
Zobaczył świat bez ozdobników, bez iluzji, bez pocieszających kłamstw chroniących słabych przed rzeczywistością. To właśnie człowiek, który upadł na samo dno tak mocno, że stał się nie do poznania, a mimo to odnalazł siłę, by się podnieść.
He's the man who hit his rock bottom hard enough to leave him unrecognizable and still found the strength to rise anyway.
To on odkrył brutalną prawdę, której większość nigdy nie pozna.
He's the one who discovered the brutal truth most people never learn.
Gdy wszystko się rozpada, gdy wszyscy znikają, gdy świat milknie, jedyną osobą, której nigdy nie może porzucić, jest on sam.
When everything falls apart, when everyone disappears, when the world goes silent, the only person who you can never abandon is himself.
To zmienia człowieka, to go odmienia, to go hartuje tam, gdzie trzeba.
And that changes a man, that reshapes him, that hardens him in all the right places.
Człowiek, który samotnie przeszedł przez najciemniejszą noc, rozwija poziom jasności i zaufania do siebie, którego nie da się nauczyć.
A man who has faced his darkest night alone develops a level of clarity and self-trust that can't be taught. You learn that just by doing it.
Tego uczysz się tylko przez doświadczenie. Nie boi się samotności.
He doesn't fear being alone.
Rozumie jej wartość.
He understands its value.
Nie szuka akceptacji.
He doesn't seek approval. He outgrew the need for it.
Przerósł to. Nie odczuwa takiej potrzeby, <laughs> nie goni za ludźmi.
He does not chase people. He knows that anybody that is meant to stay will stay without force.
Wie, że każdy, kto ma zostać, zostanie bez przymusu.
When a man has been broken and rebuilt, his power stops coming from who stands beside him and starts coming from who he became when nobody else did.
Gdy mężczyzna został złamany i się odbudował, jego siła nie zależy już od tego, kto stoi obok niego, lecz płynie z tego, kim się stał, gdy nikt nie był przy nim.
That's why he's dangerous, not to people, but to anything or anyone that tries to take him back to where he used to be.
Dlatego jest groźny, nie dla ludzi, lecz dla wszystkiego i każdego, kto próbuje cofnąć go do dawnego miejsca. Nie jest kruchy, nie jest zagubiony, nie jest zamknięty emocjonalnie.
He's not fragile. He is not lost. He is not emotionally shut down. He is extremely intentional.
Jest bardzo celowy, jest niezłomnie samodzielny i to jest niezwykłe, to wyjątkowa cecha.
He is unshakably self-reliant, and that is amazing. It's an amazing quality to have.
Mężczyzna taki nie łamie się pod presją.
A man like that does not crumble under pressure.
Sam staje się presją i mierzy się z nią, bo nie budzi w nim strachu.
He becomes that pressure and leans into that pressure because it doesn't scare him.
Jeśli naprawdę jesteś takim mężczyzną, szacunek dla ciebie, bo dźwiganie tego
If you are truly that man, I salute you, because carrying that is not light and you still show up every single day.
nie jest łatwe, a mimo to pojawiasz się codziennie.
That deserves respect.
To zasługuje na szacunek.
Keep going. What you're doing matters more than you know. I'm proud of you.